Witam was dzisiaj, żegnam was jutro na moim kanale Tylko Takie Cuda Są. Ja jestem Żyłka i zapraszam was do oglądania. O, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w gierkę Symulator Strażaka. Już jeden odcineczek z tej gierki był. Wczoraj był z tej gierki odcineczek i dzisiaj jest druga część tego. Jeżeli oglądaliście wczoraj, no to już wiecie, na jakim jesteśmy poziomie i że mamy już lepszą broń. Tutaj oczywiście jest sklepik, to też wiecie. Pistolecik mamy ten, szybki opryskiwacz. Tutaj mamy karnisterek, mega czołg. Źle oczywiście przetłumaczone. No i tak, w tej gierce chodzi o to, jeżeli wczoraj nie oglądaliście, ale zapraszam, żebyście oglądnęli odcineczek. Tutaj w karcie po prawej chyba stronie się wyświetla. W tej gierce chodzi o to, że trzeba po prostu gasić pożar. Czyli na przykład patrzcie, podchodzimy tu, pali się i już się nie pali. Podchodzimy tu, pali się i już się nie pali. Ale teraz musimy ugasić 88%, żeby przejść do następnej mapy. Teraz jesteśmy na mapie Karnawale, to jest cyrk czy coś takiego i musimy odblokować plażę. Aby odblokować plażę, musimy ugasić 90% pożaru. Tutaj dalej się napełnia zbiorniczek. No i pracujemy, pracujemy. Jakiegoś timelapsika może wam tu pyknę, co? Macie timelapsik za 3, 2, 1.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you. March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise
No i co, słuchajcie, ugasiłem 86% już tego karnawale i idziemy do sklepu i kupujemy spryskiwacz za 17 tysięcy. W sumie chyba dolarów. 90 ogni uzbieraliśmy też i idę już gasić 4% karnawale i razem wejdziemy do nowej mapy. Czekajcie, szybko, szybko gasimy tu. Tu ławka się pali. O, patrz ty, jak to szybko gasi. Słuchajcie, szybciej jest dużo. Jeszcze 2%. Dawaj. Jest! I idziemy już na nową strefę. Jest! Tak wygląda nowa strefa. Dżunglę? To nie jest ostatnia mapa. O kurde. Ale dżungla chyba jest ostatnia. Dobra, no to w następnym odcinku dżunglę odblokujemy. A w tym odcinku jeszcze spróbujemy tutaj pogasić troszeczkę. Znaczy dżunglę odblokujemy w tym. A, wytnij tą formę. No, także gasimy już tutaj sobie, pyk, pyk, pyk. I co? No jest tego dużo do gaszenia teraz. 95% musimy ugasić, czyli 5% więcej niż tam. <clears throat> Patrzcie, 110 mamy. A bo tam jakąś skrzynię otworzyłem, aha. Idziemy tam zobaczyć, czy tu jest jeszcze jedna? Nie ma. No, taka plaża. No, taka sobie w sumie. Tak jest! Mamy to! W końcu dotarliśmy do nowej strefy. Tą gasiliśmy i gasiłem ten dom, ten dom, tą restaurację. I dotarliśmy do nowej strefy, która wygląda tak. Nazywa się dżungla. Od razu tutaj, jak idziemy, to gasimy, ale zobaczymy, czy coś jest za tym drugi świat. Ugaś pożary w tej strefie, aby odblokować drugi świat. Co tam jest? O, czekajcie, patrzcie. Zobaczymy, co tu jest. Przeszedłeś. Ha.
Tam jest drugi świat. Oj, ciekawe. Dobra, no to zobaczymy to w następnym odcinku. Ja byłem Żyłka, zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie, jeżeli nie, to nie. Łapkę w górę, jak się podobało. Ja żegnam was dzisiaj, witam was jutro. No i cześć.